Ilu masz znajomych na Facebooku? No dobrze, ale to są znajomi, koledzy czy przyjaciele? I jak to rozpoznać? Osoba, którą znamy najmniej. Wiemy, kto to jest, znamy go z widzenia, widzimy go czasem gdzieś, kojarzymy. To jest znajomy. Znajomy. On to jest znajomy, ona to jest znajoma. On znajomy, ona znajoma. Znamy trochę, niedużo, kojarzymy. Osoba, z którą pracujemy albo studiujemy, albo po prostu się znamy i lubimy, to jest kolega. Kolega. Ona to jest koleżanka. Koleżanka. Rzecz z kropką. Koleżanka, czyli osoba, którą znam, osoba, którą lubię, z którą mam często, regularnie kontakt, a ktoś, kogo bardzo lubię, kto jest ze mną bardzo blisko, komu mówię swoje sekrety, komu mówię o tym, co mnie trapi, co mnie męczy, co mnie cieszy, to jest przyjaciel. Przyjaciel. On to jest przyjaciel, ona to jest przyjaciółka. Przyjaciółka. Czyli gradacja będzie taka. Jeszcze raz. Znajomy. Ktoś, kogo znam, kogo kojarzę, z kim mówię sobie dzień dobry albo cześć, ale nie spotykamy się często, nie jesteśmy blisko. Kolega to jest osoba, którą spotykamy często, regularnie, lubimy się, mamy dobry kontakt, ale to nie jest bardzo bliski kontakt. I przyjaciel, czyli osoba, z którą mamy najlepszy kontakt. Ktoś, kogo bardzo lubimy, z kim jesteśmy bardzo blisko, mamy bardzo dobre relacje. No i przyjaciół zazwyczaj mamy tylko kilku, kolegów wielu, a znajomych nawet setki. Dziękuję bardzo i miłego dnia.